Z sześciuset milionów, które są zarezerwowane na rok dwa tysiące czternasty do wydania w programie Mieszkanie dla Młodych, wykorzystamy najprawdopodobniej do końca roku tylko trzysta, mniej niż trzysta milionów złotych. trzysta piętnaście milionów najprawdopodobniej zostanie niewydanych, no a przez to wrócić do budżetu już nie będzie można z nich korzystać. Ministerstwo planuje, aby od przyszłego roku trochę podwyższyć dopłaty dla rodzin z dwójką, trójką dzieci. Do tej pory jest tak, że single i rodziny bezdzietne mogą dostać dziesięć procent dopłaty, dziesięć procent liczonej, liczone od kosztu jakby odtworzenia nieruchomości. Ta stawka dziesięć procent dla singli i rodzin bezdzietnych ma zostać niezmieniona, ma być tak jak jest do tej pory. W przypadku rodzin z jednym dzieckiem ma to być piętnaście procent, dokładnie tak jak teraz, ale gdy pojawia się już drugie dziecko, ma być zmiana. W tym momencie jest tak, że jeżeli rodzina z dwójką dzieci chciałaby kupić mieszkanie w M D M, to dopłata jest piętnastoprocentowa, ma być dwudziestoprocentowa. W przypadku rodzin z trójką dzieci jest piętnaście procent, ma być dwadzieścia pięć procent. Także dla tych rodzin rzeczywiście to będzie spora zmiana. Problem jest taki, że w gronie beneficjentów programu Mieszkanie dla Młodych do tej pory rodzin z dwójką bądź trójką dzieci było tylko trzy do czterech procent. Także skala tych zmian znowu jest niezadowalająca. To jest niewielka, kosmetyczna zmiana. Ma zostać też ułatwiony zakup mieszkania od spółdzielni. No, niestety minus spółdzielni jest taki, że w momencie, w którym podpisuje się umowę o zakup nieruchomości, będąc członkiem spółdzielni, nie do końca wiemy, ile zapłacimy za tę nieruchomość. Dowiadujemy się, jaka będzie ostateczna cena właściwie w momencie, w którym ta inwestycja się zakończyła i wszystko jest dobrze policzone i można to rozliczyć na poszczególne lokale. Także to jest ten minus, jeżeli chodzi o spółdzielnię. Te zmiany są konieczne, no ale nie jestem pewien, czy taka ewolucja programu jest potrzebna, czy raczej w ogóle rewolucja tego programu, zupełna zmiana tego programu. Można by było się pokusić o to, co, co zastosowali Brytyjczycy, czyli przez pięć lat nieoprocentowana pożyczka dla osób, które kupują nieruchomości z budżetu państwa, albo też pewne gwarancje z budżetu państwa, co byłoby dla budżetu tańsze, a byłoby po prostu bardziej efektywne niż dopłaty w programu, w programie Mieszkanie dla Młodych. Można by było się pokusić o to, aby wprowadzić system wspierający oszczędzanie na wkład własny. Też tutaj skala kosztów byłaby znacznie mniejsza, a znacznie więcej przez to osób mogłoby z takiego programu skorzystać. Także zmiany owszem są potrzebne, ale bardziej rewolucyjne, myślę, niż ewolucyjne.